18:30 minęła. Michał Adamski, witam Państwa i zapraszam na główne wydanie zbliżeń. Duża liczba zakażeń.
Jeszcze mamy łóżka, ale tych łóżek brakuje. Jeżeli nie wyhamujemy epidemii, za chwilę może ich zabraknąć.
Przygotowania do prowadzenia szczepień przeciwko koronawirusowi.
Szczepionka ma skuteczność 90%.
Czy do Bydgoszczy trafiały nielegalnie odpady z innych miast?
Wszyscy o tym wiedzą, kierowcy, ładowacze.
Prokuratura sprawdza, czy doszło do przestępstwa.
Zarejestrowaliśmy to zawiadomienie.
Jutro 11 listopada, święto odzyskania niepodległości.
Co roku wywieszamy flagę.
Prawie 25,5 tysiąca nowych zakażeń w kraju. W regionie w ciągu minionej doby na COVID-19 zachorowało ponad 1100 osób. Nie żyje 16 kolejnych chorych. W pokonaniu pandemii może pomóc szczepionka. Amerykańska firma farmaceutyczna ogłosiła zakończenie trzeciej fazy badań klinicznych z bardzo dobrym efektem. Polski rząd przygotowuje procedurę dystrybucji szczepionki w kraju.
Szczepionka na koronawirusa ma powstrzymać rozwój pandemii i uodpornić ludzi na zakażenie groźnym patogenem. Amerykańska firma farmaceutyczna Pfizer przy współpracy z niemiecką firmą biotechnologiczną jako pierwsza na świecie opublikowała dane z przeprowadzonych z sukcesem badań na kilkudziesięciu tysiącach osób.
Przygotowana przez nich szczepionka ma skuteczność 90%. Szczepionka przeszła już trzecią fazę testów na ponad 43 tysiącach ochotników. Co ważne, też naukowcy z firmy Pfizer twierdzą, że nie ma tutaj skutków ubocznych.
Premier Mateusz Morawiecki informuje o rozpoczęciu prac, by przygotować bezpieczną dystrybucję szczepionki w kraju.
Zarządziłem przygotowanie na przyszły rok całej infrastruktury do szczepienia. Chcemy mieć co najmniej 20 kilka milionów szczepionek.
Amerykański koncern chce już w tym roku wyprodukować 50 milionów sztuk szczepionek, a w przyszłym 1 300 000 000 dawek.
Na pewno będzie to cykl podstawowy dwóch szczepień. Taka odporność będzie prawdopodobnie nabywana po 4 tygodniach. Ale na jak długo, czy to będzie schemat podstawowy, czyli raz się zaszczepimy i będziemy mieli odporność, czy będzie podobnie jak w sezonie grypowym, że będziemy musieli się szczepić co roku? Myślę, że na tą chwilę ja na to pytanie nie mogę odpowiedzieć. Musimy poczekać.
W kraju zachorowało w ciągu ostatniej doby ponad 25 tysięcy osób. To mniej niż w piątek i sobotę ubiegłego tygodnia. Według ministra zdrowia to może być zapowiedź stabilizacji zachorowań.
Powoli zbliżamy się do realizacji takiej ścieżki stabilizacji liczby zachorowań. Proszę pamiętać, że ta stabilizacja, o ile możemy to traktować jako taką informację pozytywną, no jednak następuje przy bardzo dużej liczbie zachorowań.
Wciąż dochodzi do zakażeń personelu medycznego.
Mamy no niestety wzrost ilości osób zakażonych w specjalistycznym szpitalu miejskim. Obecnie są to 42 osoby.
Szpitale w regionie są cały czas zabezpieczane w zapasy tlenu. Chorzy na COVID-19 wymagają podania znacznych ilości tlenu.
Przeciętny pacjent ze schorzeniami dróg oddechowych, czy z zaostrzeniem astmy oskrzelowej, czy przewlekłej obturacyjnej choroby płuc wymaga podaży tlenu 3-5 litrów na minutę, a nasi pacjenci z COVID-19 nierzadko 50-60 litrów na minutę, więc taka to jest skala.
Obecnie w szpitalach regionu zajętych jest 1021 łóżek przez pacjentów chorych na COVID-19. Spośród nich 102 osoby wymagały podłączenia do respiratora. Bydgoszcz, Krystyna Rymaszewska.
Prokuratura Rejonowa Bydgoszcz Południe zbada, czy na terenie miasta były utylizowane odpady z Dolnego Śląska. Do prokuratury wpłynęło zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa przez firmę Komunalnik. O procederze redakcję zbliżeń zawiadomili pracownicy przedsiębiorstwa. Dyrektor firmy odpiera zarzuty.
Według pracowników firmy w przedsiębiorstwie miało dochodzić do nielegalnego procederu. Według relacji jednego z nich, proszącego o zachowanie anonimowości, do Bydgoszczy przywożono śmieci z innych rejonów Polski.
Każdy pojazd, który wyjeżdżał z Bydgoszczy na pseudonaprawę do serwisu na Dolnym Śląsku, jechał tam na kilka dni, zazwyczaj to były 2-3 dni, wracał zazwyczaj z pełną ładownią, wypchaną śmieciami, zmieszanymi zazwyczaj. Taki pojazd, który już był w Bydgoszczy, otrzymał nową ekipę z kierowcą, dwoma ładowaczami oraz jechał dopiero na rejon. Na rejonie pokręcił się około 20-30 minut, załadował 2-3 kubełki, wracał następnie na wysypisko i tam opróżniał się.
Sprawa trafiła do prokuratury, którą zawiadomił wiceprezydent miasta po tym, jak poprosiliśmy urzędników o komentarz do ujawnionej przez nas sprawy. Komunikat o wysłaniu zawiadomienia Urząd Miasta wystosował 2 listopada. Do prokuratury rejonowej Bydgoszcz Południe pismo dotarło w poniedziałek. Dzisiaj Urząd Miasta nie komentuje sprawy, prokuratura ogranicza się do krótkiego komunikatu.
Zawiadomienie tak naprawdę zawiera informację, iż doszło do zdarzenia polegającego na Zaewidencjonowaniu jako pochodzących z sektorów miasta Bydgoszczy odpadów w rzeczywistości pochodzących z gminy Boguszewice. Na ten moment mogę tylko powiedzieć, że zarejestrowaliśmy to zawiadomienie i prokurator nada mu stosowny bieg. Ma 30 dni na wydanie postanowienia o wszczęciu postępowania.
Według dyrekcji firmy informacje o nielegalnej utylizacji odpadów nie są prawdziwe. W przysłanym przez firmę oświadczeniu czytamy m.in.:
Stanowczo i kategorycznie przeciwstawiamy się jakiejkolwiek formie pomawiania naszej firmy o działanie niezgodne z obowiązującym prawem. Firma Komunalik jest firmą z polskim kapitałem i zaangażowała się w trudny i, jak się okazało w czasach pandemii, niebywale znaczący sektor dla funkcjonowania polskiej gospodarki.
Firma była kontrolowana w sierpniu przez Państwową Inspekcję Pracy, która informuje, że stwierdzono nieprawidłowości.
Kilkanaście decyzji było wydanych przez inspektora pracy. Postępowanie wykroczeniowe nadal jeszcze trwa. To jest firma spoza naszego województwa, więc kwestia jakby przesyłania dokumentacji powoduje, że te czynności jeszcze trwają. Natomiast będzie na pewno zaplanowana rekontrola w tej firmie w jakimś tam najbliższym czasie.
Działająca na terenie Bydgoszczy od 1 kwietnia firma pierwotnie odpowiadała za wywóz odpadów z trzech sektorów miasta. Po licznych i długotrwałych skargach mieszkańców sektor czwarty obejmujący Bielawy, Bocianowo, Śródmieście i Stare Miasto przejęła miejska spółka ProNatura. Od początku obowiązywania umowy ratusz nałożył na firmę ponad 4 miliony złotych kary. Bydgoszcz, Monika Komisarek.
Zmieniamy temat. Jutro 11 listopada. W tym roku obchody Święta Niepodległości będą miały symboliczny charakter. Msze święte w intencji ojczyzny zaplanowano online. We wtorek miejsca pamięci w ramach akcji Chryzantemy dla bohaterów 1920 roku upamiętnili pracownicy Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa.
Symboliczne, skromne, inne niż zwykle, tak ze względu na pandemię będą wyglądały tegoroczne obchody Święta Niepodległości, ale nie zabraknie biało-czerwonych barw i świętowania w gronie rodzinnym.
Jest to inny dzień niż taki zwykły w roku. I na pewno jakieś osoby skłoni do refleksji.
Co roku wywieszamy flagę i spędzamy wspólnie ten dzień i opowiadamy różne historie z rodziny.
Trzeba pamiętać o tych ludziach, którzy poświęcili swoje życie dla naszej wolności.
Bydgoski Oddział Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa w ramach akcji Chryzantemy dla Bohaterów 1920 roku upamiętnił miejsca pamięci narodowej. Odwiedzono 70 miejsc, pomników i cmentarzy, na których pojawiły się kwiaty. Inicjatywa ma na celu wsparcie przedsiębiorców, którzy nie sprzedali chryzantem na przełomie października i listopada.
Są to miejsca poświęcone żołnierzom walczącym w I wojnie światowej, jeńcom I wojny światowej, żołnierzom walczącym w wojnie polsko-bolszewickiej, powstańcom wielkopolskim, ale także i powstańcom styczniowym, których walka też w jakimś stopniu była pierwszym krokiem dla odzyskania niepodległości.
Regionalne obchody Dnia Niepodległości rozpoczną msze święte w intencji ojczyzny. Nabożeństwa odbędą się w Bydgoskiej Katedrze i Kościele Garnizonowym Świętej Katarzyny w Toruniu. Można w nich uczestniczyć online. W planach jest też symboliczne złożenie kwiatów.
Pan wojewoda odwiedzi cmentarz Nowofarny, gdzie odda hołd kapitanowi Wacławowi Denhoff-Czarnockiemu, bojownikowi walk o polską niepodległość, a także współzałożycielowi klubu Polonia Warszawa. Złoży również kwiaty pod pomnikiem na Placu Wolności w Bydgoszczy.
Kwiaty zostaną złożone także przy pomnikach w Toruniu. Mimo obostrzeń władze województwa zachęcają do aktywnego uczestnictwa w obchodach i wywieszania flag.
Te święta, może właśnie w tych szczególnych okolicznościach, dają nam również okazję do refleksji nad tym, czym jest wolność, solidarność.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Hołd bohaterom można też oddać na przykład śpiewem, tak jak to zrobili uczniowie Zespołu Szkół Muzycznych w Bydgoszczy w ramach akcji Ministerstwa Edukacji Narodowej Szkoła do Hymnu. Olga Taraszka, TVP3 Bydgoszcz.
Z okazji jutrzejszego święta portal TVP3 Bydgoszcz przygotował dla Państwa konkurs. Do wygrania są biało-czerwone flagi i maseczki z napisem Niepodległa przekazane przez Kujawsko-Pomorski Urząd Wojewódzki w Bydgoszczy. Do rozdania jest 5 takich pakietów. Konkurs rozpocznie się o godzinie 19 po głównym wydaniu zbliżeń, a w portalu znajdą Państwo szczegóły, pytanie i adres e-mail, na który do północy można przesyłać odpowiedzi. A na razie oglądają Państwo główne wydanie zbliżeń. Co jeszcze w programie? Właściwe oświetlenie poprawia bezpieczeństwo na drodze. Wojskowe atrakcje do kupienia w przetargu. Szybko zapadający mrok, mgła czy deszcz. Warunki do jazdy są coraz trudniejsze. Dlatego policjanci zwracają uwagę na właściwe ustawienie świateł w samochodach. Podczas kampanii Twoje światła, nasze bezpieczeństwo funkcjonariusze przypominają, że sprawne reflektory to lepsza widoczność, a tym samym bezpieczeństwo na drodze.
To jedna z wielu kontroli toruńskiej drogówki. Tym razem powodem zatrzymania nie była nadmierna prędkość, a sprawność świateł.
Wszystko sprawne, tak? Łączy pan światełka.
W tym wypadku wszystko było w porządku, a i kierowca wiedział, jak ważne jest dobre oświetlenie pojazdu.
Dobrze widać i kierowca dobrze widzi i widać drugiego kierowcę, jeżeli jedzie, nie? Bo jeżeli jest mgła czy coś tam, czy wieczór, to wiadomo, że jak jest samochód oświetlony, bynajmniej lepiej go widać.
Mimo to nie każdy o tym pamięta, a o grzechach kierowców najlepiej wiedzą inni kierowcy.
Sam miałem kilka sytuacji, że zostałem oślepiony przez źle ustawione światła, dlatego jest to ważne.
Właściwie ustawione światła powinny oświetlać nie tylko jezdnie, ale i pobocze. Zapewniają lepszą widoczność oraz w niebezpiecznych sytuacjach wpływają na skrócenie drogi hamowania.
Żarówka pasuje tylko w jednym położeniu. Wielu kierowców uważa, że jak włoży żarówkę, to już jest w porządku. Ona musi być właściwie zamontowana.
Policyjna akcja Twoje światła, nasze bezpieczeństwo ma na celu przypomnienie kierowcom, jak ważne do bezpiecznej jazdy są dobrze ustawione reflektory samochodowe. A to właśnie złe oświetlenie coraz częściej bywa przyczyną kolizji i wypadków.
Mamy coraz więcej zdarzeń drogowych, mamy coraz więcej potrąceń z udziałem pieszych, niechronionych uczestników ruchu drogowego. Co prawda nie możemy w momencie zdarzenia drogowego udowodnić danemu posiadaczowi samochodu, że te światła były źle wyregulowane, aczkolwiek sam jadąc prywatnym samochodem, patrząc, jak inni uczestnicy mają wyregulowane światła, można dostrzec, że to jest koszmar.
Dlatego niektóre stacje diagnostyczne regularnie oferują możliwość sprawdzenia reflektorów samochodowych.
Bardzo chętnie w takich akcjach uczestniczymy. 5 grudnia między godziną 11 a 13 też mamy taką akcję na ustawienie darmowe świateł dla wszelkiego rodzaju użytkowników dróg.
Policyjna akcja kontrolowania świateł samochodowych potrwa do połowy grudnia. Michał Górski, TVP3 Bydgoszcz.
Centrum Kultury Browar B we Włocławku oraz Muzeum Ziemi Kujawskiej i Dobrzyńskiej organizują po raz 13 ogólnopolski konkurs rzeźbiarski imienia Stanisława Zagajewskiego. Mogą wziąć w nim udział uczniowie starszych klas szkół podstawowych i średnich. Konkurs ma popularyzować rzeźbę, ale przede wszystkim postać i twórczość niezwykłego artysty, jakim był Stanisław Zagajewski.
Historia Stanisława Zagajewskiego zaczyna się w 1929 roku, kiedy został znaleziony przy jednym z warszawskich kościołów. Nikt nie wiedział, jak nazywa się przyszły artysta i ile ma lat.
Był wychowywany w ośrodkach w Warszawie i w Ciechocinku. W czasie już powojennym pracował przy odbudowie Warszawy. Jednak odsunięto go od tych prac, ponieważ do każdego detalu próbował dodać jakiś swój własny. Także zaczęły się tam pojawiać jakieś ptaszki, jakieś elementy dekoracyjne.
Tu masz glinę we wiaderku.
Tworzenie rzeźby z gliny Stanisława Zagajewskiego pasjonowało od najmłodszych lat. Rzeźbiarskich technik uczył się sam, a dzieła, które tworzył, powstawały przede wszystkim w domu autora. Był człowiekiem pracowitym i wyjątkowym.
Na to Pan Bóg dał talent po to, żeby on z tego talentu oddał owoc stokrotny.
Artysta zmarł w 2008 roku w wieku 81 lat. Rok później Centrum Kultury Browar B i Muzeum Ziemi Dobrzyńskiej i Kujawskiej zainicjowały ogólnopolski konkurs rzeźbiarski dla dzieci i młodzieży imienia Stanisława Zagajewskiego. Zaplanowana na przyszły rok edycja będzie 13. zorganizowaną we Włocławku.
Zgłaszać można się za pomocą formularzy, które znajdują się na stronie internetowej.
Wyróżnienia przyznawane są przez konkursowe jury.
Pod uwagę bierzemy staranność wykonania, precyzję, kompozycję, pomysłowość, umiejętność pracy z materiałem.
Wykonane rzeźby można nadsyłać do 2 lutego przyszłego roku.
Polscy żołnierze na frontach świata to motyw przewodni wystawy otwartej w Bibliotece Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy w ramach Tygodnia Kultury Chrześcijańskiej. Na razie wystawa jest dostępna w sieci. Online można było też wziąć udział w spotkaniu poświęconym kardynałowi Stefanowi Wyszyńskiemu.
Polscy żołnierze na frontach świata to motyw przewodni wystawy w Bibliotece Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego w ramach Tygodnia Kultury Chrześcijańskiej. Wystawa przeniesiona została do internetu.
Samo szkolenie, które prowadzili Kanadyjczycy, było na terenie Kanady, niedaleko wodospadu Niagara, w takim miasteczku Niagara on the Lake. Dlatego ta wystawa się nazywa właśnie W drodze do niepodległości. Kanadyjski przystanek, bo to było w Kanadzie, obóz Kościuszko, no bo obóz się nazywał Kościuszko, jako że to nasz wielki bohater.
22 tysiące polskich żołnierzy, tylu ochotników w latach 1917-1919 tworzyło armię w Ameryce, walcząc o niepodległość naszego kraju. Wystawa ma być dostępna w formie online przez najbliższy miesiąc. Jak zaznaczają jej twórcy, na przełomie grudnia i stycznia planowane jest jej ponowne otwarcie, tym razem stacjonarne, po zdjęciu obostrzeń związanych z pandemią. Rodzina Bogiem, silna mocą swojego narodu to hasło tegorocznego Tygodnia Kultury Chrześcijańskiej. Hasło i zarazem słynny cytat kardynała Stefana Wyszyńskiego. Postać duchownego była również głównym tematem wtorkowego spotkania online dla bydgoskiej młodzieży.
Przedstawiłem sylwetkę kardynała Wyszyńskiego. No, oczywiście też to było to związane i z niepodległością, ale też i związane właśnie z tym procesem beatyfikacyjnym.
Kolejne dni 39. edycji wydarzenia również zapowiadają się internetowo.
Online w internecie, na YouTube. Mamy nadzieję, że te spotkanie w Pałacu Lubostroń 11 listopada też uda nam się na online puścić.
Tydzień Kultury Chrześcijańskiej w Bydgoszczy potrwa do 15 listopada.
Wojskowe pojazdy i wyposażenie będzie można kupić podczas przetargu organizowanego przez Bydgoski Oddział Agencji Mienia Wojskowego. Wojsko sprzedaje m.in. samochody, elementy umundurowania i ekwipunku, a nawet pianino. O szczegóły pytała Katarzyna Ormanowska.
Bydgoska Agencja Mienia Wojskowego wietrzy magazyny. Na nowych właścicieli czeka nie tylko powojskowy sprzęt, ale również pojazdy. Ceny wywoławcze od 40 zł do nawet 40 tysięcy. Jest ze mną Joanna Dydyszko z oddziału regionalnego Agencji Mienia Wojskowego. Co możemy znaleźć? Zacznijmy od tych największych rzeczy, czyli właśnie pojazdów, które chyba interesują najbardziej.
Taką prawdziwą perełką będzie polonez sanitarny z 97 roku, który można nabyć za cenę wywoławczą 4000 zł. Co prawda polonez jest bez wyposażenia, ale w komplecie z oponami dodatkowymi oraz noszami sanitarnymi. Poza tym mamy rozgłośnie na pojeździe UAZ. W swojej ofercie mamy również Lublina, cysterny paliwowe, a także Jelcze, w tym Jelcz 1 ratowniczo-gaśniczy za cenę wywoławczą 10 tysięcy złotych.
Przedmioty, które zostały wystawione do przetargu, czyli pianino Legnica, aparat nurkowy czy stoły bilardowe. Skąd takie przedmioty znajdują się w Agencji Mienia Wojskowego?
Tak naprawdę, jeżeli chodzi o asortyment, który otrzymuje Agencja Mienia Wojskowego, jest on zbędny wojsku i przekazywany właśnie do nas celem sprzedaży, bo wszystkie środki, które uzyskujemy ze sprzedaży, przeznaczamy na Fundusz Modernizacji Sił Zbrojnych.
Jak można do takiego przetargu przystąpić?
Należy złożyć ofertę. Tym razem ofertę składamy do 19 listopada do godziny 10. Otwarcie ofert zaplanowano również na ten dzień 19 listopada na godzinę 13.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Agencja Mienia Wojskowego i ciekawy sprzęt, ciekawe wyposażenie, nie tylko dla pasjonatów, ale myślę, że każdy może znaleźć coś dla siebie. Więcej informacji na stronach internetowych Agencji Mienia Wojskowego.
Wojsko nie przestaje zaskakiwać. A czym zaskoczy Państwa Artur Onacki w serwisie sportowym? Dobry wieczór.
Dobry wieczór. W wieczornym serwisie sportowym dziś m.in. żużel. Podsumujemy okres transferowy w Abramczyk Polonii Bydgoszcz. Kto pozostał w składzie, kto dołączył do drużyny i jakie cele stawiane są przed żużlowcami na przyszły sezon. Na naszej antenie dziś sporo sportu, bo także regionalny tygodnik sportowy, w którym podsumowanie kariery Beaty Rosolskiej, trzykrotnej medalistki olimpijskiej w kajakarstwie, która kilka dni temu ogłosiła, że sportowy etap życia ma już zakończony. To jedna z najbardziej utytułowanych polskich kajakarek, Beata Rosolska, zdobywała trofea imprez międzynarodowych przez niemal 20 lat. Na jej koncie są medale wszystkich kolorów z Mistrzostw Świata i Europy. Trzykrotnie brała udział w Igrzyskach Olimpijskich i trzykrotnie stawała na podium. W Pekinie zdobyła srebro, w Londynie i Rio de Janeiro brąz. Jest jedyną polską kajakarką, która zdobywała medale na każdych igrzyskach, w których brała udział. Kilka dni temu ogłosiła zakończenie sportowej kariery. Beata Rosolska będzie gościem dzisiejszego regionalnego tygodnika sportowego. Początek programu o godzinie 19:30 w TVP3 Bydgoszcz. A ja tylko dodam, że mistrzyni kajakarstwa będzie gościem Mirosława Wysockiego. Polecam regionalny tygodnik sportowy, a później zapraszam Państwa także na serwis sportowy, jak zwykle o 21:40.
W zbliżeniach czas teraz na informacje o pogodzie. Alicja Kwaśniewska.
Witam serdecznie. Dzisiejsza noc na Kujawach i na Pomorzu będzie zimna. Temperatura spadnie do 2-3 stopni, a lokalnie może być jeszcze niższa. Jutro niewiele cieplej. W ciągu dnia temperatura wzrośnie do 6-7 stopni. Nie będzie też wiele przejaśnień i rozpogodzeń. Nadal ponuro, szaro i mglisto. Kiedy temperatura zbliża się do zera, to znak dla jeży, że czas na zimowy sen. 10 listopada obchodzimy Dzień Jeża. Te kolczaste zwierzęta, zanim zasną, muszą się dobrze przygotować. Już w październiku gromadzą tkankę tłuszczową, dlatego nawet kiedy jest mróz, im nie jest zimno. Kiedy będzie cieplej na Kujawach i na Pomorzu, o tym opowiem w szczegółach prognozy pogody. Już za chwilę. Do zobaczenia.
To była Alicja Kwaśniewska. Aria operowa, jazz i reggae w mickiewiczowskiej epopei Pan Tadeusz. Tak wyreżyserowany spektakl, przygotowany przez artystów i studentów Akademii Muzycznej w Bydgoszczy, będzie można zobaczyć jutro o godzinie 17:30 na antenie TVP3 Bydgoszcz. To nietuzinkowa opowieść muzyczna, w której dzieło Adama Mickiewicza nabiera nowej formy. Autorem scenariusza i reżyserem jest profesor Witold Szulc.
Zapraszamy na spektakl Pan Tadeusz 18. O, Pan Tadeusz 18.
Spektakl Akademii Muzycznej w Bydgoszczy.
W Bydgoszczy. W reżyserii Witka Szulca.
Muzykę skomponowali do niego
Paweł Greinert, ej, Paweł Greinert.
Grajner, Paweł, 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 Paweł Grajner.
I Tomasz Świerk, i Tomasz Świerk. O.
Pan Tadeusz 18!
Z takiego zaproszenia powinni Państwo skorzystać. Przypomnę teraz nasze tematy dnia. Duża liczba zakażeń.
Jeszcze mamy łóżka, ale tych łóżek brakuje. Jeżeli nie wyhamujemy epidemii, za chwilę może ich zabraknąć.
Przygotowania do prowadzenia szczepień przeciwko koronawirusowi.
Szczepionka ma skuteczność 90%.
Czy do Bydgoszczy trafiały nielegalnie odpady z innych miast?
Wszyscy o tym wiedzą, kierowcy, ładowacze.
Prokuratura sprawdza, czy doszło do przestępstwa.
Zarejestrowaliśmy to zawiadomienie.
Jutro 11 listopada, święto odzyskania niepodległości.
Co roku wywieszamy flagę.
Na koniec jeszcze jedno zaproszenie. O godzinie 19 program Marcina Tomaszewskiego. Przechodzimy do historii, którego bohaterem będzie generał Józef Dowbor-Muśnicki. O 19:30 wspomniany już regionalny tygodnik sportowy, a wieczorne wydanie zbliżeń o 21:30. Dziękuję i zapraszam. Do zobaczenia.